To jest rozłącznik średniego napięcia 15 kV na starego typu słupie elektrycznym, jeszcze tym z dziurami betonowym. Na górze mamy rozłącznik trzyfazowy. Na każdą fazę po dwa izolatory, które w momencie rozłączania rozchylają się i rozłącza się obwód linii energetycznej. Te pręciki tutaj to chyba będzie jeszcze doziemnik, czyli jest możliwość doziemienia linii w momencie, kiedy ta blaszka dotknie tych blaszek tutaj. Standardowe izolatory 15 kV. W tym momencie mamy izolatory pojedyncze, czyli nie mamy zrobionego tutaj opatrzenia linii. Izolatory są pojedyncze na 15 kV. Tu jest jeszcze jakaś bednarka, która też łączy chyba uziemienie ze sobą. Samochód jechał. No i w taki sposób wygląda rozłącznik. Taki na starego typu słupie elektrycznym. Teraz obecnie słupy są stosowane już pojedyncze żelbetowe, czyli nie mamy dwóch słupów w kształcie litery A, tylko mamy jeden słup, który podtrzymuje cały rozłącznik. W taki sposób wygląda 15 kV rozłącznik średniego napięcia. A tam mamy zwykłe słupy przelotowe 15 kV.